Pomorskie Rendez Vous to pierwsza edycja wystawy dóbr luksusowych zorganizowana 7 czerwca 2013 roku przez Sunreef Yachts przy nabrzeżu hotelu Hilton w Gdańsku.
Tak naprawdę inspiracja całej tej imprezy wiodła się z wyspy Sanya w Chinach podczas Hainan Rendez-Vous. Jest to fantastyczna, ogromna impreza, która skupia tylko i wyłącznie najznakomitsze luksusowe marki z całego świata. Są tam jachty, zegarki, szybkie samochody, ekskluzywna biżuteria. Tak naprawdę cała kwintesencja luksusu, bogactwa znajduje się właśnie tam na tej wyspie. Wyjechał tam nasz prezes Francis Lapp, zakochał się w tym i stwierdził, że tak naprawdę czego nam brakuje, na ile my nie potrafilibyśmy zorganizować dokładnie takiej samej imprezy.
Akurat u nas w Gdańsku mamy woda, mamy super lokalizację. Bo tylko potrzebna motywować inny partner, prowadzić, robić wspólna impreza. Tu ten pomysł.
Podczas pomorskiego Rendez Vous odbyła się również ceremonia ochrzczenia katamaranu Sunreef 70 Sail.
Pojawiły się towary rzeczywiście luksusowe, pojawiło się sporo ludzi zainteresowanych towarem luksusowym, ale też sympatycy. Zapewne też część ludzi, którzy chcą zobaczyć. To jest świetna impreza, ponieważ mówimy o towarach luksusowych, które są produkowane tutaj na Pomorzu. A więc fantastyczne jachty z firmy Sunreef, także Galeon. Pojawiają się też luksusowe samochody, piękne kobiety, to także i torebki, akcesoria inne i tak dalej. To jest pewien segment, który zapewnia niemałą ilość miejsc pracy i warto o tym mówić.
Na tę chwilę do Polski sprzedaliśmy, dla polskiego klienta sprzedaliśmy jeden jacht, natomiast zainteresowanie jest coraz większe i rozmawiamy z kilkoma klientami na temat bardzo ciekawych projektów.
Proszę Państwa, to zostało wyprodukowane w Gdańsku.
Nad Bałtykiem, u ujścia Wisły, w Polsce, nie gdzie, gdziekolwiek, tylko tu. A kochani, a tutaj widzę wielu potencjalnych kupców. Kupujcie od Francisa jachty i od czasu do czasu zaproście nas na przejażdżkę. Dziękuję bardzo.
Produkuje się luksusowe towary na Pomorzu. Chcemy, żeby były sprzedawane nie tylko w Polsce, poza granicami kraju. To producenci dają miejsca pracy. To jest fantastyczny biznes. Wprawdzie wąski sektor, ale niezwykle, niezwykle istotny dla pomorskiej gospodarki. I dzisiaj chcemy promować właśnie takie towary.
Każdy katamaran Sunreef jest zbudowany pod konkretne zamówienie, na życzenie konkretnego klienta i to on o wszystkim decyduje tak na dobrą sprawę, jak ten jacht będzie zbudowany, jakie będzie miał zagospodarowanie wnętrza, jakie kolory, design, to wszystko na życzenie klienta.
Poza luksusowymi jachtami prezentowane były także samochody Ferrari, Mercedes, odbył się również pokaz mody firmy La Mania oraz prezentacja biżuterii.
Staramy się tak jakby po prostu skupić najlepsze polskie luksusowe marki w jedną całość i zaprezentować to, co tak naprawdę rodzimego potrafimy z siebie dać i mamy nadzieję, że to będzie początek cyklicznych imprez i że to nie będzie nasz ostatni raz, kiedy się tutaj spotykamy.
My na pewno Gdańsk będzie dalej, dla mnie lokalizacja, gdzie można robić dobry biznes. Ogólnie pomorski ta region, można robić dobry biznes. Ogólnie ludzi z zagranicy też można jeszcze dużo inwestować tu.
Ja się bardzo cieszę, że część tych towarów jest produkowanych właśnie w Gdańsku albo w okolicach. Jeśli dzisiaj mówimy o eksporcie, to to jest najlepszy ambasador, najlepsza wizytówka Gdańska i całego Pomorza. Warto o tym mówić, warto to promować i myślę, że tego typu imprezy będziemy kontynuować.
Zależało nam na tym, żeby klientami były osoby nam bardzo dobrze znane. To są klienci wszystkich naszych partnerów oraz sponsorów. Osoby, które cenią sobie dobra luksusowe.
Mój wspólnik jest teraz we Francji razem ze swoim zespołem, bo my mamy firmę, która sprzedaje akurat nie polskie, ale francuskie jachty piękne i są w Bordeaux we Francji, gdzie oddają klientowi, przekazują klientowi jacht, który wyceniany jest na ponad 1 000 000 euro. I to jest klient z Polski. No i takie jachty się także sprzedają.
Niestety nie trafiają one tutaj do Gdańska, Sopotu czy Gdyni. Żałuję tego bardzo. Będzie ten jacht pływał na Morzu Śródziemnym, a później na Karaibach. Promuję modę na żeglowanie po Bałtyku, bo moim zdaniem to jest bardzo fajne. Czy na wypożyczonych jachtach, czy sami sobie kupią, a coraz więcej jest takich pasjonatów, którzy sobie kupują jachty i katamarany, i jachty motorowe, i żaglowe. To właśnie jest to, na czym najbardziej nam zależy.